Witam w kolejnym odcinku Zahatch o esport. Dzisiaj taki format bardzo vlogowy, ponieważ jest jedna rzecz, która powtarza się bardzo często i trzeba o niej porozmawiać. Chciałbym wam z tym troszeczkę pomóc, ponieważ wielu z was pyta, jak zacząć swoją pracę w esporcie. Zwłaszcza teraz, kiedy ja pracuję nad Zahatch o esport, takich pytań dostaję bardzo dużo, więc postaram się przejść po kolei z takimi podstawowymi poradami, które moim zdaniem pomogą wam zacząć pracę w esporcie. Zaczynajmy więc od tego, czym ja się zajmuję. Ja jestem trenerem i na co dzień pracuję w Akademii L E C. To znaczy, że ja szkolę zawodników, którzy potencjalnie w przyszłości będą mogli grać na poziomie L E C dla organizacji, która w tym L E C jest. A dodatkowo moimi zadaniami jest to, że gramy w lidze francuskiej, rywalizujemy w lidze francuskiej, więc tą ligę francuską mamy wygrać i pojechać na E U Masters. Taki jest cel co split, tak? I teraz jak zacząć być trenerem? Kilka podstawowych porad dla niektórych z Was. Bardzo ważna rzecz jest taka, żeby po prostu oglądać gry. Bardzo często pojawia się pytanie, czy trzeba koniecznie być świetnym graczem, żeby zostać trenerem. Moja odpowiedź jest prosta, nie trzeba być świetnym graczem, natomiast na grze trzeba się znać. Najważniejsze pytanie i dla trenerów, i dla analityków to jest cały czas pytać się dlaczego. To znaczy, kiedy oglądasz grę profesjonalną, musisz przestawić się z myślenia o tym, że jesteś fanem i cieszyć się na przykład fajnym teamfightem i zacząć się zastanawiać dlaczego. To znaczy, że spacja będzie twoim największym przyjacielem w klawiaturze, ponieważ musisz co chwilę zatrzymywać grę i zastanawiać się, czemu jungler poszedł tam, czemu jungler nie poszedł tam i potem jakoś uczyć się notować te informacje. To jest coś, co bardzo ci pomoże. Trener musi być zorganizowany i umieć sobie wszystko ładnie układać, więc zacznij pracować nad swoimi plikami, nad swoimi jakimiś spreadsheetami, tak, czy notatnikami, gdzie masz ładnie posegregowane informacje. Jak będziesz oglądał pierwszą grę, drugą, trzecią, czwartą, piątą, na przykład jeśli weźmiesz całe best of piątki na warsztat, to będziesz zauważał pewne wnioski, które się powtarzają i w ten sposób uczysz się gry. Ja proponuję, żeby na początku zacząć właśnie od tego, czyli takiego analitycznego myślenia, a potem dopiero szukać odpowiedzi w jakichś innych opracowaniach, czyli na przykład jak ktoś grę omawia i tak dalej. Na, do największej ilości wniosków dojdziesz samemu i być może dojdziesz do takich wniosków, których nie będziesz wyciągał tylko i wyłącznie z czyjegoś polecenia, tak, że tylko ktoś tak powiedział, więc ty to odtwarzasz. Więc po raz kolejny, oglądaj bardzo dużo gier i ucz się robić swoje własne notatki. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, żebyś miał dużo cierpliwości. Prawdopodobnie nikt na początku nie da ci szansy. I tak to po prostu wygląda, a ty dalej musisz robić swoje. Dlatego ważne jest, żebyś ty próbował jakoś się pokazać w tym internecie. Co to znaczy? Jeśli możesz na przykład prowadzić swój kanał na YouTubie, nawet jeśli jest mały, i wrzucać swoje y, filmy na Twittera, albo pisać analizy, które będziesz też umieszczał na Twitterze, oznaczać czasem graczy, mów, że coś napisałeś o ich grze. Prędzej czy później ktoś ci odpowie, a wtedy twój YouTube czy twój Twitter stanie się twoim portfolio i to jest fajna sprawa. Znam wielu takich analityków, którzy w ten sposób się wypromowali nawet do leca, czy trenerów w tym przypadku, tak? Nawet jako asystenci, bo czasami są takie momenty, że ktoś akurat znajdzie chwilę i przeczyta twoją analizę. To nie znaczy, że będzie czytał każdą, którą mu wyślesz, więc przygotuj się na to. Ja dostaję tych wiadomości mnóstwo, na większość nie odpisuję, ale czasem przeczytam. Jeśli jest fajna, To prawdopodobnie się do ciebie odezwę w jakiejś sprawie. Kwestia jest też taka, żeby nauczyć się pisać. Bardzo wiele ludzi nie umie pisać, interpunkcja, to musi fajnie wyglądać, formatowanie i tak dalej. Pamiętaj, że się sprzedajesz w tym momencie i musisz się sprzedać fajnie, musisz być przyjemny do odbioru. To jest kolejna rzecz do zrobienia. Więc stwórz sobie takie swoje portfolio, gdzie omawiasz te gry i bądź cierpliwy, bo większość ludzi ci nie odpisze. Oglądaj bardzo dużo profesjonalnych gier, tak? To jest taka baza wyjścia. Potem przygotuj się na to, że przez długi czas prawdopodobnie nie będziesz trzepać pitosu z tego i będziesz na początku musiał trenować słabsze drużyny. Więc to jest coś, o czym warto pamiętać. Kolejny temat. Kwestia bycia graczem. Bardzo wiele osób pyta mnie, jak wejść na poziom pro, jeśli jesteś graczem. Podstawy są takie. Na pewno musisz nauczyć się grać lepiej w grę. To znaczy, nie baw się w drużyny, jeśli jesteś słabym zawodnikiem i po prostu grasz gdzieś tam w platynie i tak dalej. Nie ma znaczenia to, że znajdziesz drużynę i gwarantuję ci, że to, czego się nauczysz drużynowo, nie tak bardzo ci się przyda. Dużo ważniejsze jest to, żeby wbić wysoką dywizję. Do tego w tym pomogą ci na przykład streamy. Bardzo warto jest oglądać streamy lepszych od siebie graczy i profesjonalne gry i skupiać się na swojej roli. I również ważne jest tutaj analityczne podejście. Dlaczego ludzie robią tak, a nie inaczej? To jest coś, co jest mega, mega ważne. I w ten sposób, jeśli będziesz się uczył i wbijał wysoką dywizję, to wtedy zobaczysz po prostu, czy jesteś w stanie wejść na dość duży poziom, żeby grać profesjonalnie, czyli mówimy to już bardziej o masterze, challengerze nawet, tak? I teraz zasadniczo masz dwa, dwie możliwości. Większość graczy zaczyna z grę z dwóch jakby przyczyn. Jedna jest taka, że znasz ludzi, którzy po prostu wezmą cię do drużyny, bo potrzebują kogoś, kto z nimi zagra, a są już trochę bardziej doświadczeni. A druga droga jest taka, że po prostu jesteś tak wysoko, że ludzie sami się do ciebie odezwą. Ta druga opcja jest na pewno trudniejsza, dlatego pamiętaj o tym, jak ważne jest to, żeby mieć znajomych, tak po prostu, bo to często od nich dostaniesz pierwsze szanse, żeby zagrać w jakichś pierwszych turniejach, a wtedy ludzie cię poznają. Dobre konta na solo queue, jakiś challenger, jakiś social media, gdzie się czasem pojawiasz, komentujesz posty znanych osób, znanych graczy, znanych trenerów, sprawia, że ludzie cię zapamiętają. Na polskiej scenie obecnie jest dużo projektów takich, które się pojawiają cyklicznie dla młodych zawodników, więc jeśli po prostu wbijesz na wysoką dywizję, to będzie potencjalnie twój start. Do takich projektów zawsze się zgłaszaj i staraj się, żeby ludzie kojarzyli twój nick. To na pewno ci pomoże, tak? Więc nie baw się w teamy za wcześnie, wbijaj wysokie dywizje, ucz się ze streamów, oglądaj profesjonalne gry, podchodź bardzo krytycznie do swojej własnej pracy. Ważne jest to, żebyś też umiał mm, wiedzieć, w czym jesteś dobry, a, czym, a w czym jesteś zły. To moim zdaniem graczom bardzo pomaga w rozwoju. Jeśli gracz po prostu gra i czasem wygra, czasem przegra, ale nie wie dlaczego, to jest problem. Fajnie by było, gdybyś spróbował kategoryzować swoją, swój gameplay na parę takich rzeczy, które robisz dobrze i źle, tak? Że na przykład możesz wiedzieć, że bardzo dobrze last hitujesz, ale na przykład masz słabe trady, albo za mało schodzisz z linii, tak? Ale dobrze stawiasz wizję, a może nie wiesz, gdzie stawiać wizję. Jeśli nie wiesz, to nie uciekaj od tego, tylko staraj się to poprawić. Tacy świadomi gracze na pewno fajnie będą mogli mm, później wypaść na tego typu tryoutach. I jedna ważna rzecz, teraz porada, zwłaszcza aktualna w dzisiejszych czasach, kiedy jest tak dużo organizacji i sponsorów, bardzo ważne jest to, Żebyś nie był toksyczny, żebyś nie psuł sobie opinii. Bichew opowiada o tym w wywiadzie, zapraszam w ogóle do obejrzenia tego wywiadu. Dużym problemem dla ludzi było to, że jeśli na przykład coś odwalisz, to to się za tobą ciągnie i ludzie będą bali się brać ciebie do organizacji. Przygotuj się na to, że na początku będziesz grać mniej, ale uwierz mi, że szansa jest realna, zwłaszcza teraz, jeśli w Polsce powstanie ta druga liga, tych miejsc na to, żeby zostać profesjonalnym zawodnikiem, będzie więcej. Ale jeszcze raz, nie baw się w drużyny za wcześnie w swojej karierze. Najważniejsze jest to, żebyś ty indywidualnie odpowiednio się rozwinął. E, więc pamiętajcie o tym proszę, bo widzę wielu graczy, którzy zaczynają grać już na poziomie jakimś D trzy, później najwyżej wbijają D jeden i nie mogą zarabiać ze swojej gry i to jest, to jest jakby spory, spory problem, nie? Także to, to jest to, co bym polecił wam na start. Teraz praca analityka. Podstawą pracy analityka są tak naprawdę dwie rzeczy. Jedna to jest organizowanie mm, informacji, czyli tej daty, tak? Tych wszystkich liczb i numerków, które musicie umieć ładnie zaprezentować w formie graficznej, na przykład w formie jakichś spreadsheetów, a druga to jest wyciąganie wniosków z tych rzeczy, które się dzieją, tak? To jest jakby rzecz, której często brakuje. Tym, yy, polecam na początek odezwać się do ludzi, polskich analityków, którzy na przykład poprosić ich o to, żeby wysłali wam jakąś przykładową analizę. Każdy jakąś starą analizę prawdopodobnie da radę wam wysłać. Mamy tutaj Hajime chociażby z Devil's One, mamy tutaj chociażby Marina z Kick, czy mamy Marin jeden, czy mamy chociażby nawet Trufla, który kiedyś zajmował się tym, żeby być analitykiem. Myślę, że na pewno jakieś swoje rzeczy mógłby wrzucić, więc tutaj macie taki fajny start, odezwijcie się do nich, jak to w ogóle wygląda. I teraz tak, ta praca nie jest dla każdego. Przede wszystkim analityk ma bardzo mało spotlightu. Mało się mówi o analitykach w drużynie, rzadko się im daje jakieś kredyty. Więc to jest taka praca, że jesteś blisko drużyny, ale niewiele osób o tobie wie, a jak wie, to nie wie do końca, czym się zajmuje, tak? Zajmujesz, tak? I pamiętaj o tym, żeby graficznie wszystko, co przedstawiasz, było naprawdę ładnie przedstawione. Chodzi o to, że pamiętajcie, jak to wygląda. Jeśli wy spędzicie dwadzieścia godzin pracy nad analizą, bo weźmiecie, teraz tak, z perspektywy analityka, jak wygląda praca analityka? Bierzesz na przykład dziesięć gier i sprawdzasz w każdej grze, jak pewne elementy były rozegrane przez daną drużynę, jakie postacie były wybierane, jakie postacie były banowane. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby wyciągać odpowiednie wnioski, tak? Chodzi o to, żeby znajdywać trendy, które powtarzają się w wielu grach. I teraz jeśli cała ta twoja... Nie próbuj robić takiego show na zasadzie pokazujesz jak najwięcej informacji, z których niewiele wynika. Spróbuj to zrobić bardziej na zasadzie takiej, że właśnie fajnie kompresujesz tą wiedzę. To znaczy wszystkie te rzeczy, które przepracowałeś, są gdzieś tam zawarte, ale jest na przykład strona z podsumowaniem, który na przykład gracz może spędzić piętnaście minut na przeczytaniu tego, mimo że ciebie to kosztowało z dwadzieścia godzin pracy, ale zrozumie więcej, tak, żeby to było przystępne dla zawodników. I potem kontaktuj się z drużynami. Jeśli będziesz mówił, że będziesz pracował za darmo i pokażesz fajne prace, i to jest klucz, pokażesz fajne prace, wiele osób da ci szansę. Do mnie mnóstwo ludzi pisze, że chce być analitykiem i powiem wam, że nie lubię odpisywać, bo często dostaję, jest tak, że ja odpisuję, staram się, mówię, co mają zrobić i nigdy już więcej do mnie nie piszą. Więc jak już chcecie do kogoś pisać, piszcie z przykładami swojej pracy.
I naprawdę piszcie nawet do słabszych drużyn, jeśli będziecie robić dobrą robotę, będziecie ją na przykład czasem wrzucać na socjale, jeśli na przykład nie jesteście związani z drużynami. Podobna sytuacja jak w przypadku trenerów. Wrzucajcie różne analizy, na przykład o analiza, co tam Agoro grało na solo queue, ładnie zaprezentowana. Myślę, że komuś się spodoba, komuś się na pewno przyda. W ten sposób naprawdę budujecie sobie portfolio i macie większą szansę na to, żeby jakaś drużyna nawiązała z wami współpracę. To jest naprawdę proste, o ile włożycie dziesiątki godzin w tą robotę, tak? Kolejny przykład, social media. Ja uważam, że osoby, które pracują w social media, powinny też dobrze prowadzić swoje własne socjale. Komentujcie u tych osób, które są w organizacji. I po raz kolejny, jak będziecie pisać jakieś aplikacje, miejcie jasną wizję, miejcie jasny pomysł na to, jak te socjale chcecie prowadzić. To znaczy, przeanalizujcie dobrze, co prowadzą social media, w jaki sposób prowadzą te organizacje, wypunktujcie wszystko to, co jest fajne, bo jednak dobrze czasem, wiecie, przypodobać się troszeczkę i fajnie opowiedzieć o tym, że co, co wyszło fajnie i dajcie swoją wizję, przykłady na przykład jakichś postów, dlaczego to jest fajne, wskażcie, czego brakuje, co moglibyście zrobić i jak. I też starajcie się, żeby to nie było dużych nakładów finansowych na to, tylko żeby to były rzeczy, które da się realnie zrobić, bo jak ja widzę, że ktoś do mnie pisze zgłoszenie, że mógłby się zająć socjalami i w ten sposób by zaangażował więcej ludzi, że zrobi dziesięć konkursów, w których będzie do wygrania jakiś tam coś tam, mikrofon za każdym razem, bo S P C Gear nawiązał z nami współpracę, no to ja sobie myślę, no to to jest rzecz niemożliwa do zrobienia, więc bądźcie realistami, ale zawsze prezentujcie jakby swoją pracę tak jakby ahead of time. Kolejny temat, który często jestem pytany, to znaczy jak zostać menadżerem. Menadżer to taka, wydaje się, bardzo fajna, przyjemna praca, bo jest to praca blisko drużyny. Menadżerami problem jest taki, że bardzo często mm, to jest taki, kim jest menadżer w ogóle? Menadżer to jest często taki ogarniacz, to znaczy taki łącznik pomiędzy trenerem, organizacją, y, trenerem, zawodnikami, a organizacją. Więc jakby robisz dla graczy wszystko to, czego oni chcą od organizacji, czyli jak oni na przykład mówią, że czegoś potrzebują, to ty robisz to request do organizacji, a w drugą stronę, jeśli organizacja chce czegoś od graczy, na przykład wstawiania postów yy, na social media, tak, to, to już jest, to jest coś, co wtedy ty egzekwujesz u graczy. Ja uważam, że to jest bardzo niewdzięczna rola, ale to jest dobry sposób na to, żeby jakoś zaczepić się w esporcie. W wielu y, przypadkach fajnie jest na przykład mieć dobry kontakt z graczami, bo jeśli gracze cię polecą, a ty będziesz chciał na przykład zacząć za free, to, to masz szansę na to, żeby być wciągniętym do drużyny. I tutaj trzeba pamiętać o tym, że menadżerowie w Polsce jeszcze nie są aż tak popularni, dlatego że oni przydają się tysiąc razy bardziej, jeśli team ma gaming house, ponieważ wtedy jest dużo rzeczy, które trzeba ogarnąć day to day, nawet chociażby same podróże, podróże na lany i tak dalej, więc to jest odpowiedzialna kwestia. Natomiast tak doraźnie online'owo niewiele osób tego potrzebuje i jest to dość trudna rzecz, z której jeszcze w Polsce można byłoby się teraz utrzymać. To znaczy tylko te topowe organizacje mogą sobie na to pozwolić. Tak naprawdę myślę, że w tym momencie pokryłem jakby większość tych podstawowych rzeczy. Jeszcze jest jedna praca, o której warto pogadać, czyli praca komentatora. Bardzo dużo dostaję mm, wiadomości na temat tego, że ktoś chciałby pokomentować i ma fajny głos, ale w większości to są ludzie, którzy nigdy nie komentowali gier. I tutaj też jest kolejna rzecz do zrozumienia. Bardzo fajnie jest to, żebyście, żebyście wy zaczęli komentować swoje gry. Ja myślę, i to jest pomysł, który nie rozumiem, dlaczego jeszcze się nie zadział. Jeśli chcesz być komentatorem, Weź gry w miarę świeże najlepiej, Polaków za granicą, gdzie są ligi, gdzie ludzie narzekają, że a tu po francusku, a tu po hiszpańsku, a tu po niemiecku i skomentuj po swojemu, najlepiej z kimś, tak? Ale możesz też sam, żeby po prostu się pokazać i oglądaj siebie, który na... zastanów się, co zrobiłeś dobrze, zastanów się, co zrobiłeś źle i wrzucaj ten swój content. Możesz y, próbować go gdzieś promować, tak? Ja na przykład myślę, że na Zahatch jak najbardziej dałoby się promować polski y, komentarz do niektórych gier. Tylko pamiętajcie, że nie możecie tego robić na żywo, ale możecie z tego zrobić filmik na przykład. I myślę, że tacy ludzie na pewno mogą się przebić, tak? Pamiętajmy, że nie ma zbyt wielu miejsc, w których obecnie można komentować za pieniądze, ale na pewno jestem pewien, że Polsat to jest firma z otwartą głową. Jeśli ktoś włoży ogromną pracę i ma dobre predyspozycje, myślę, że ma szansę, żeby kiedyś tam się znaleźć. I starajcie się, to jest moja porada, bardziej taką, którą wyciągnąłem od zagranicy, z paru, od paru osób, które znam, które się komentatorką interesowały. Nie zamykajcie się koniecznie na jedną grę. Oczywiście, jeśli bardzo ją kochacie, to możecie w to cisnąć do końca, ale teraz na przykład jak się pojawia taki tytuł jak Valorant chociażby, to jest duża szansa, żeby potencjalnie się w coś takiego wstrzelić, ale też możecie zostać przy LoLu, bo jest szansa, że ktoś, kto jest teraz w LoLu, przeniesie się na Valoranta, tak? Także po prostu chodzi o to, żeby włożyć pracę. Nie bądźcie takimi osobami, które rzucają słowa na wiatr i mówią, że chciałyby coś zrobić, ale nie wiedzą jak. Bardzo ważne jest w każdej dziedzinie, żeby zacząć od swojej własnej pracy, bo to naprawdę przynosi rezultaty. I nie zniechęcajcie się zbyt prosto, bo często ludzie odpuszczają po jednym mailu, na którego ktoś nie odpisał, czy po jednej wiadomości i mówią, że to nie ma sensu. Ja, wszyscy ludzie, których ja znam, którzy pracują obecnie w esporcie, to są totalnie hardworkerzy. To znaczy nawet jeśli nikt im nie odpisywał i nikt ich nie doceniał, robili dalej swoje i przez to się przebili. Ja myślę, że Hachiman do tej pory zrobił z tysiąc analiz i zrobił pewnie z sto pięćdziesiąt, zanim zaczął na tym zarabiać, tak? Przykładowo, tutaj to mówię o analityku Devil's One, tak? Z trenerami jest tak samo, przechodzą przez mnóstwo drużyn jakichś amatorskich, nawet na niższym poziomie, gdzie wyciągają tylko doświadczenie, nie wyciągają kasy. Także ta cierpliwość i miłość do tego, co robicie, będzie dla was absolutnie najważniejsza. Teraz ja bym chciał się zadeklarować, że będę starał się odpisywać na każde takie rzeczy, które są nawet krótkim komentarzem, na, na takie rzeczy, które są ładnie rozpisane czy ładnie zaprezentowane przez was, ale chcemy widzieć po prostu, myślę, wszyscy się ze mną zgodzą, do których takie wiadomości przychodzą, włożoną ogromną pracę w to. Także nie zniechęcajcie się, esport was bardzo potrzebuje. Słuchajcie, jesteśmy w takim teraz momencie, w którym tak naprawdę brakuje ludzi do wszystkiego. Brakuje ludzi do social media, tak? Brakuje na pewno trenerów, brakuje na pewno analityków. Zaraz rusza druga liga. Każdemu teamowi przyda się analityk, nawet na poziomie chociażby akademii. Tylko bądźcie gotowi na to, że na początku początki będą ciężkie, to będzie wasza praca po godzinach, będzie to wasze hobby, z którego niewiele wyciągniecie finansowo, ale każdy, taka, każda taki, każdy taki zapierdzielacz, który po prostu zasuwa od rana do nocy, jak może i wkłada to, żeby regularnie produkować, składa ten czas, żeby regularnie produkować tego typu rzeczy, na pewno w e-sporcie się przebije. Bo ja myślę, że to jest główna rzecz, która stanowi o tym, komu się udaje, a komu nie. Połowa odpada tylko dlatego, że szybko się poddaje. A ludzie, którzy naprawdę potrafią utrzymać tą wytrwałość, robią ogromne kariery we sporcie. Mm, I takich przykładów jest bardzo wiele. Postaram się ich parę Wam przedstawić i nagłośnić już niedługo na ramach naszego kanału. Także dziękuję pięknie za dzisiaj i mam nadzieję, że wielu z Was widzów, którzy kochają esport tak samo jak ja, już niedługo będzie z nami ramię w ramię pracować nad tym, żeby on był jeszcze lepszy. Także dziękuję Wam bardzo. Pa, pa!